Siemaneczko, widzowie, witam was <clears throat> bardzo serdecznie. Kolejny odcinek WWE My Universe. Trochę nas nie było, ale już wracamy silniejsi. I co nas w dzisiejszym odcinku czeka? Oczywiście czeka nas finał King of the Ring tournamentu. Tutaj jest już zaplanowany tytuł mistrzowski. Tak samo już na was tutaj czeka King of the Ring. No i co? Co tutaj dużo mówić? Spójrzmy jeszcze na tabelkę, bo w ostatnim odcinku bardzo, bardzo dużo się wydarzyło. A mianowicie Adamix dalej na miejscu pierwszym. Natomiast Shady notuje tutaj awans, miejsce drugie, 46 punktów. Pas NXT Tag Teamu wraz z Aleksanem został zdobyty właśnie w poprzednim odcinku. Oleksowa dalej w tym samym miejscu, miejsce trzecie, 44 punkty. Adamek odnotował tutaj spadek o dwie pozycje, 43 punkty. Niestety miejsce czwarte, lekki spadeczek. Smakołysz notuje tutaj potężny wzrost formy. Undisputed WWE Championship na jego biodrach, 35 punktów, Smakołysz miejsce piąte, Aleksan niestety spadł na miejsce szóste, ale jest mała różnica punktowa między Smakołyszem a nim, także tutaj kwestia sekundy. I to są 34 punkty na koncie Aleksana. Co my tutaj jeszcze mamy? Filip tutaj awansował nam na miejsce siódme, 29 punktów, pas NXT, także też jest mega grubo. Peter tutaj miejsce ósme, punktów 14, spadek. No i Slade standardowo zostaje na miejscu dziewiątym, tutaj się nic nie zmieniło. Co jeszcze możemy zobaczyć? Zerknijmy sobie na naszą tabelkę King of the Ring tournamentu. Szybki look. Dalowick, Atachi, wielki finał King of the Ring tournamentu. Wygrali swoje poprzednie walki. Dalowick z Shadim, Smakołysz przegrał z Atachim. Także nie będziemy się tutaj długo pieścić nad tą tabelką. Tutaj trzeba lecieć dalej. Monday Night Raw. Nasi gwiazdo o Dalowick tutaj w Triple Threat meczu się pojawia, proszę bardzo. I Sami Zayn walczy z Sethem Rollinsem o pas wagi ciężkiej. I Dalowick tutaj wygrywa swoją walkę. Także notuje zwycięstwo. To jest pierwsze zwycięstwo w jego karierze i pierwszy raz się pojawił na gali. Co jeszcze? Przepraszam, zapomniałem, bo się troszeczkę zmienił. Adamek trafia do Monday Night Raw. Aleksan z Shadym postanowili sobie menadżerować, także to też tutaj zostało dodane. Co tutaj jeszcze? Peter dołączył do Pretty Deadly, także gratulujemy dołączenia do tag teamu. No i w sumie tyle się tutaj wydarzyło w naszych Costume Superstarsach. Takie małe zmianki były. Dobra, Sami Zayn z tytułem mistrzowskim wagi ciężkiej. A propos, jesteśmy po WrestleManii. Ja właśnie sobie dzisiaj dooglądałem. Co sądzicie o tej WrestleManii? Jak dla mnie na przykład walka Bayley z Rheą Ripley w pierwszy dzień top.
Usos, cienizna jak nic. Strasznie słaba była ta walka. To są oczywiście moje tylko typy. Co my tam jeszcze się wydarzyło takiego? No oczywiście zdobycie Undisputed WWE mistrzostwo przez Cody'ego Rhodesa to było w sumie takie, że tak powiem, do przewidzenia, że Roman Reigns w końcu kiedyś musi stracić ten tytuł, ale nie rozumiem po prostu tego, dlaczego na siłę tam po prostu się pojawił jeszcze Undertaker, John Cena, wszyscy nagle wbiegają, wszyscy pomagają tej Cody'emu. Co jak co, ale na przykład mnie takie coś na przykład za bardzo nie interesuje. Takie to dla mnie trochę było już za bardzo przehypowane, bo tu mamy smakołysz z Adamixem. Co mi się tam jeszcze podobało na tej gali? No, wrestlemania ogólnie nie była jedną z takich najlepszych. No, ten Sami Zayn pokonujący Gunthera też według mnie nie powinno się to wydarzyć. A ja już myślałem, że jak Sami Zayn wygra pas interkontynentalny, to na przykład Kevin Owens otrzyma pas Stanów Zjednoczonych. Żeby wiecie, była ta taka przyjaźń, nie? On tutaj wstał przed wejściem samego Zayna. I wiesz, ten Sami Zayn wygrał ten pas, potem Sami Zayn stoi, teraz twoja kolej, Kevin Owens wygrywa. To mogło być w ten sposób rozwiązane. Oczywiście w tej walce stawiałem bardziej na Randy'ego Ortona, że on wygra ten pas Stanów Zjednoczonych, ale niestety widzimy, że Logan Paul jest mocnym tutaj zawodnikiem, tak? No i oczywiście skaszowanie w końcu walizki Money in the Bank przez Damiena Priesta. Też dziwna okoliczność troszeczkę, bo Drew McIntyre po zwycięstwie z Sethem Rollinsem zamiast normalnie zejść, to jeszcze tam pajacował coś z CM Punkiem i to takie też niby naciągnięte leciutko, że tak powiem, że ten Damien Priest tam wygrywa to mistrzostwo, ale spoko, też wiedziałem w końcu, że to się zdarzy, a ja robię wam krótką przerwę, ustawiam naszą finałową walkę King of the Ring turnamentu i widzimy się za sekundę. Jesteśmy już po ustawieniu tej naszego King of the Ring turnamentu, także przejdziemy sobie po prostu do tego show. Jak widzicie, pas jest ustawiony, Dalo Wilk kontra Atachi tutaj w naszym King of the Ring turnamencie. Zobaczmy sobie, jak to tutaj będzie wyglądało, jak ta walka się potoczy, który tutaj z panów dokona tego i po raz pierwszy zostanie królem ringu.
And we can already see just how focused He is in this one, how prepared and ready he is to take on this challenge.
Od razu mówię, że za ten tytuł mistrzowski ustaliłem punktację taką jak za Undisputed WWE Championship, czyli to będzie z 20 punktów za zdobycie tego pasa.
Yeah, but he's staring at someone who's shown a lot of muscle to be in this spot. Whether he's studying tape or spending extra time at the PC, he expected this challenge and is ready for it.
Więc jest warto po prostu sobie zawalczyć ten pas, bo to
Looking for an early pin. 2 count. No, he kicked out at 2. That was far more effective than I think anyone could have expected.
nie chciałem dawać za dużo punktów, żeby to też nie było przegięcie. Wiem, że to będzie raz na sezon obrona tego tytułu, raczej walka o ten tytuł, także ciekawa sprawa.
Kidding me. Incredible. Driving a knee into the arm.
I uznałem tak, że na przykład jak teraz wygrałby na przykład Dalo Wilk i w następnym sezonie wygrałby po raz kolejny Dalo Wilk, to mnożymy mu punkty razy 2, czyli za obronienie tytułu mistrzowskiego dostanie po prostu 40 punktów.
Attack to the midsection.
Tak to będzie wyglądało, także warto jest walczyć o ten tytuł, warto jest go bronić co sezon, bo to daje nam tutaj duży zastrzyk punktowy.
And now he's dictating the pace. Yeah, he's firing on all cylinders. This match grinded him down a little. Yeah, but he's not breathing heavy yet.
A na razie widzimy, że chłopaki tutaj biją się pozaringowo.
To the outside. This could get wild. Oh, this, what a headbutt.
Tutaj Atachi ląduje w te metalowe schody. Na razie Dalo Wilk tutaj dominuje.
Hey, we're all getting free tickets to the gun show.
Obydwoje panowie są z Monday Night Raw, także pas tutaj trafia na Monday, trafi najprawdopodobniej na Monday Night Raw, chyba że któryś z panów tutaj zmieni jeszcze brand, to wtedy pas pójdzie razem z nim na inny brand, ale na razie chłopaki chyba lubią to Monday Night Raw i wolą zostać tutaj na swojej czerwonej gali. Zresztą mają tutaj te elementy czerwone, także Monday Night Raw chyba nierozłącznie z nimi do końca.
Able to get the advantage here. Hurricane Run. Oh, no, no, no. We're going to see something else. Powerbomb.
Piękny powerbomb w wykonaniu Dalo Wilka i Dalo Wilk nam się tutaj rozkręcił w tym King of the Ring tournamencie, idzie jak burza.
Wait a minute, setting in. Devastating submission coming.
Zresztą Atachi tak samo, pomimo że ciężkiej kariery, dużej ilości przegranych, to trzyma się tutaj w King of the Ring tournamencie bardzo dobrze.
Deep Boston Crab for the cover.
3 wygrane, <laughs> 19 przegranych w wykonaniu Atachiego.
And a shoulder in the air.
No, kariera się słabo toczy, ale ten pas mistrzowski, ten turniej może tej rozpocząć tą karierę na nowo.
This isn't even close to over. Bulldog.
Zwłaszcza, że ten pas mi się wydaje, że daje wam boosta overallowego, bo posiadanie mistrzostwa daje tak boosta overallowego według gry.
Oh my God, a DDT! Spiked.
Więc ten pas będzie was boostował po prostu przez całą podróż overallowo, jeden sezon, także jest to spoko sprawa i spoko boost, także ta kariera może się rozwinąć po tym właśnie zdobyciu tego tytułu mistrzowskiego King of the Ring.
Oh, oh, oh. He switches it back around. Oh, watch this display of power. Picture perfect example of when you just want to put someone down with authority. German suplex, but that's not all. Into a ripcord lariat.
Piękny German suplex i clothesline tutaj w wykonaniu Dalo Wilka.
What a combination.
Na razie Dalo Wilk tutaj dominuje w tym pojedynku.
Look at this heel hook.
Atachi za bardzo nie może nic zrobić.
This is how you punish your opponent, and he's enjoying every minute of it.
Na razie jest obijany, okopywany, tutaj naciągany przez Dalo Wilka.
He's struggling a bit here. There's been plenty of action in this match, and the cost of that is really showing now.
I tu chyba się szykuje akcja kończąca już. Czyżby ta walka miała się tak szybko zakończyć? To jest walka mistrzowska, panowie.
Kick to the gut.
Trzeba się postarać.
Lifted way up, round and around and Big time powerbomb.
I co mamy? Big Time Power Bomb wykonanie Dalo Wilka.
That's his go-to move. Can he finish this off?
I tutaj sędzia już czeka. 1, 2, 3 i to się kończy.
2. New champ. A new era begins.
Tak szybko kończy się ta walka i Dalo Wilk zostaje naszym pierwszym mistrzem King of the Ring turnamentu.
Here is your winner and new King of Pure Ring Champion, David!
Także mamy pierwszego mistrza King of the Ring i zostaje nim Dalo Wilk.
Celebrating the championship win here. This is the kind of moment you dream about as a competitor.
Także gratulujemy tutaj zwycięstwa, gratulujemy 20 punktów, zastrzyk 20 punktów.
Bravo to him.
Był to strasznie szybki mecz, ale no cóż, co tu dużo mówić. Nie zawsze można po prostu dawać dobre show. To ja tylko sobie sprawdzę, czy wszystko tutaj jest na swoim miejscu. Tak, Dalo Wilk i jego King of the Ring Championship na barkach, także super sprawa. I my już jesteśmy na Monday Night Raw, na którym, co my tutaj widzimy? Widzimy, że nie ma żadnego z naszych zawodników, a pamiętamy, że też Adamek przeszedł tutaj na Monday Night Raw właśnie spróbować swoich szans i zobaczymy, czy będzie mu tutaj dane rozwinąć swoją karierę. A tu Alexander z Shadim znowu w tag teamie, Filip tutaj w Fatal 4-Wayu. Także mamy parę walk na NXT. Przesymulujmy sobie tutaj NXT i zobaczmy, jak to tutaj będzie wyglądało. No, chłopaki nam się tak teamowo rozkręcili. Shady z Alexanem. Kolejne zwycięstwo. Już drugie dzisiaj. W ogóle w dzisiejszym odcinku tylko jedna porażka Adamixa i Filip wygrywa Fatal 4-Way. Proszę bardzo. Filip też nam się rozkręcił, nasz mistrz NXT. Tutaj pokazuje, że nie został mistrzem bez żadnego tutaj powodu. I to chyba będzie koniec tego win streaku naszej postaci, bo wchodzę ja, cały biały na koniu i Slade to jest Bobby Lashleyem, Adamix ze Smakołyszem. Tutaj jest chyba jakiś konflikt dotyczący pasa Undisputed, bo wiemy, że Adamix posiadał też ten tytuł przez dosłownie jedną galę. Także może tam chce dostać swoją walkę. Slade tutaj tak samo przegrywa. Widzę, że Slade tak samo poszedł w moje ślady i Smakołysz wygrywa z Adamixem. Także Smakołysz pokazuje, że jednak on tym mistrzem został nie bez powodu. Tutaj widzimy trafną kontrę, tutaj chłopaki się chyba trochę za bardzo pobili. Monday Night Raw, Atachi nam się pokazuje w Fatal 4-Wayu. Tutaj Indi Hartwell tutaj stwierdziła, że sobie 3 mecze zawalczy, także okej. Trochę to jest słabe, bo ona blokuje nam tutaj 3 mecze w sumie dla naszych zawodników. Jeszcze mamy walkę o pasy tag teamu, a Tachi niestety z porażką.
Lose streak się zaczyna w tej u naszych karierowiczów. NXT już jesteśmy dwie gale przed Fastlane, a na NXT Shady z Alexanem, tej w tag teamie po raz kolejny. I zobaczmy, czy im się uda. Niestety nie udaje im się tutaj wygrywać tym razem. Shady i Alexan z porażką. Trzeci pojedynek w dzisiejszym odcinku i niestety nie zakończył się tutaj wygraną, a my przechodzimy na Friday Night SmackDown i tutaj mamy potężny Fatal 4-Way AJ Styles, Smakołysz, Adamis, Randy Orton. Peter walczy tutaj z Juliusem Creedem w tag teamie, także Peter sobie tutaj podejmuje może jakiegoś kolegę, ma tutaj ten, ma jakieś niedokończone sprawy z Luke'em Gallowsem i tym. Także, a tutaj są jego, że tak powiem, przyjaciele nowi, Elton Prince i Kit Wilson z Pretty Deadly. I Oleg Sowa z Aleksandrem Sowa tak samo zawalczą w tag teamie, Slade tutaj z LA Knightem. Także Smakołysz kolejne zwycięstwo. Smakołysz nam się tutaj kreuje na dobrego mistrza, widzę. Trzecie zwycięstwo z rzędu. Odbija sobie trochę tą karierę. Peter tak samo zwycięża. Tutaj tag teamowy pojedynek. Oleg Sowa z Aleksandrem Sową niestety przegrywają mecz na kompanów Romana Reignsa. Slade ze zwycięstwem przełamał sobie tą passę przegranych, wygrywa z LA Knightem. Dobiera sobie ciężkich przeciwników, ale widzę, że tu się tutaj, że tak powiem, dobrze skończyło, a tutaj LA Knight dostaje walkę o Undisputed WWE Championship ze Smakołyszem. Co my tutaj jeszcze będziemy mieli ciekawego? Walka o pas interkontynentalny, pas tag teamu SmackDown i Raw. Raw nie ma naszych zawodników. Triple Threat match o pas wagi ciężkiej i to by było na tyle. Także zobaczymy tylko walkę tej Smakołysza z LA Knightem o Undisputed WWE Universal Championship.
We're expecting a tremendous matchup here with the Undisputed Universal Championship on the line.
Także przejdźmy sobie do tego pojedynku i Smakołysz kontra LA Knight.
This is the moment it's all come down to.
Widzimy gabarytowo panowie podobni.
There is no bigger moment than when you're fighting for this title.
Wyglądowo tak samo są podobni. Tak, chłopaki są praktycznie jak bracia.
All those years of blood, sweat, and tears culminating in this championship match.
Może jakiś tag team gdzieś w przyszłości, ale my tutaj życzymy, żeby Smakołysz tutaj obronił sobie ten tytuł
And don't think for a second the blood, sweat, and tears have stopped flowing from either of these men.
i dzierżył go dalej na swoich barkach.
Not the position you want to be in right now.
Jednak wiemy, że LA Knight jest tutaj ciężkim przeciwnikiem. Kariera też bardzo dobra w normalnym świecie, jak i też tutaj w WWE My Universe, w naszym Universe modzie też dobrze sobie radzi LA Knight.
Oh, someone call a dentist. He saw it coming, taking advantage.
Także ciekawie, ciekawie.
A na razie Smakołysz tutaj pięknymi kombinacjami tutaj załatwiał LA Knighta do czasu tego kontrataku, takiego przerzutu LA Knighta.
LA Knight just oozing confidence tonight. You got to think it's tough to compete with bravado like that. Yes and no. Knight thinks he's got this won, but that could be an asset. He could be looking past his opponent tonight, which leaves an opening for him to be caught flat-footed. It's up to his opponent to capitalize on that.
Czyli tu kontra za kontrę. LA Knight też chce tutaj zdobyć ten tytuł mistrzowski, dzierżyć go na swoich biodrach. To jest, że tak powiem, najważniejszy tytuł tutaj w całym zestawieniu z WWE.
To the middle rope and a bulldog. The cockiness of LA Knight, not even considering taking this seriously.
I LA Knight na pewno chce go dzierżyć, nie chce tutaj przegrać kolejnego pojedynku.
So much damage inflicted.
Poprzedni przegrał ze Slade'em tutaj na Friday Night SmackDown, a dzisiaj na Fastlane chce tutaj wygrać
Kick to the gut and a big right hand.
ten pojedynek mistrzowski.
Stomp in the leg. The champ getting put to the test here. He had to be prepared to take some damage tonight. Reversal. Can they go on the attack?
Piękny tutaj high kick i próba zakończenia pojedynku.
Off the rope. Here's the pin. Title on the line.
Tytuł na szali, ale tylko jeden.
Kick out and one for the challenger. It'll take more than that to hold him down.
Jedno odklepanie przez panią sędzinę. Tutaj Big Boot. LA Knight potem przechodzi do kombinacji.
Locked in the gut wrench. Suplex.
Piękny suplex i smakołysz na deskach. LA Knight, yeah!
About to pivot
I piękny elbow. Próba zakończenia pojedynku.
for the win.
I jeden.
And the pin is broken by the champion.
Nie.
I don't know what more this superstar could do to put him away.
Smakołysz jest tutaj mistrzem, który nie podda się tak łatwo. Chce mieć chociaż jedną obronę tego tytułu, bo wiem, że to jest pierwsza obrona tytułu mistrzowskiego Undisputed WWE Championship przez Smakołysza.
LA Knight reminding the WWE Universe whose game it is. Knight caught by surprise.
Także słabo by było, jakby po pierwszej obronie ten pas stracił, tak jak Adamix, tylko że Adamix trzymał ten pas przez jeden dzień, a tu Smakołysz już trzyma go parę tygodni od poprzedniej gali, tam powiedzmy, że z miesiąc minął, także na pewno miesiąc ten pas ma na swoich barkach.
Somersault launched onto the floor. It's like a heat-seeking missile coming at you. And the explosion occurring ringside. Oh my gosh, terminating knee smash. Oh, stop after stop after stop, jeez.
Na razie widzimy, że tutaj akcja poza ringiem, tutaj przy schodach, takie obijanie, trochę naciąganie tej LA Knighta.
Kicks to the lower back, clutching the wrist. Just absolutely punishing their opponent here.
Sędzia tam odlicza, już jest 5. Dla Smakołysza byłoby to dobrze, bo byłaby to obrona pasa mistrzowskiego, ale niestety przegrana. Nie, w sumie to byłby draft no contest. To byłoby podwójne wyliczenie.
Returning to the ring now, and we are down to the proverbial wire here, guys.
A tu już mamy 7. I czyżby Smakołysz w taki sposób miał obronić swój tytuł?
The match hanging in the balance, time to get back in the ring.
8. Nie, LA Knight już jest w drodze na ring.
Wow, the last second beat.
Nie było 9. Tutaj Smakołysz trochę arogancko w tym narożniku tutaj
Oh, taking it right to it. No waiting. Drops the knee.
do LA Knighta i od razu LA Knight go tutaj karci.
LA Knight BFT.
BFT w wykonaniu LA Knighta i czy będziemy mieli nowego mistrza? 1, 2, nie.
We almost had a new champion.
Smakołysz się tutaj podnosi.
We knew it was not.
Jeszcze nie daje za wygraną.
Yes, he
I Spear w wykonaniu Smakołysza.
looks like the champ is going to retain.
Szybka kontra i 1, 2, nie. To też było za mało, żeby pokonać LA Knighta, ale jaką mieliśmy tutaj teraz niesamowitą akcję.
The champion's shock is palpable. The champ will have to dig deeper now.
Najpierw finisher LA Knighta, potem szybkie podniesienie się Smakołysza.
That move has brought victory before, but not to the sky.
Taki spear, diving foot stomp tutaj mamy.
Diving foot stomp.
I Smakołysz jeszcze moonsault, tutaj piękne akcje, szybkie akcje, piękne i próba zakończenia pojedynku.
A big height on that moonsault. Fortune favors the bold. These risks could be a winning strategy.
1, 2 i nie.
And he fights it off.
To dalej jest za mało na LA Knighta, ale mówię, taką akcję to lubimy oglądać.
I am in shock. What's it going to take to keep this guy down?
Szybkie przejście z finishera do, nie wiem, czy to był Smakołysza finisher, czy też jakaś taka po prostu akcja, ale niczym Roman Reigns tutaj po finisherze tutaj spear, szybka próba zakończenia tej kolanko, jeszcze moonsault, jeszcze jakiś stomp.
Big knee to the midsection. Both wrists captured and boom! Good night. What a knee.
Także to się może podobać. Taka walka może się podobać, jest szybka, dynamiczna.
Knight in a state of distress. And LA Knight indeed getting caught flat-footed.
Teraz leciutko zwolniła, bo chłopaki są lekko pomęczeni. LA Knight widzimy tutaj w narożniku kontra, teraz Smakołysz trafia do narożnika.
Great defense by Knight. Knight managing to get some control back now.
Taki double axe hammer w tył głowy Smakołysza.
Brief sign of adrenaline from LA. No love lost between these superstars right now, really trying to prove who the better man truly is.
To jeszcze naciąganie tej ręki. Okopanie tej klatki piersiowej Smakołysza.
Ducks.
I co my tutaj jeszcze zobaczymy ciekawego?
Warning challenge from LA Knight.
LA Knight tutaj z widownią musi trochę poddymić. Smakołysz szybko się podnosi. Myślałem, że będzie znowu taka akcja spearowa, ale tutaj LA Knight szybko przeszedł do Walls of Jericho, ale mamy tutaj rope break, czyli Smakołysz złapał za któraś z lin.
Oh, what's coming here? Submission move being applied. Oh, on his He did not want to be caught up in that submission any longer. Oh, my goodness. Ah, here's the pin, title on the line.
I próba zakończenia pojedynku. Tytuł na szali. 1, 2, nie.
Stopping the ref's count at 2.
Za mało, za mało, żeby pokonać Smakołysza.
Now is not the time to wallow in disbelief. Pressure must be kept on.
Tutaj musi się LA Knight jeszcze postarać. I chłopaki poza linami.
Oh, and an elbow caught. Look out.
Piękny taki senton.
Senton from the apron. The challenger is in some big trouble.
Najpierw łokieć, potem senton tutaj poza ring. I Smakołysz znowu przejmuje kontrolę tutaj nad pojedynkiem.
I don't want to say he's done, but I can hear the fat lady coming up.
Piękna kombinacja. Łapie tutaj też LA Knighta.
Oh!
Powiedziałbym, że to taki GTS z wykonaniem ręki. Pięść na twarz, LA Knight ląduje w ringu.
And now gets tossed into the ring.
I czy Smakołysz tutaj zakończy teraz ten pojedynek? Piękny moonsault tutaj z drugiej liny.
My, oh my, what elevation.
Owacja od widowni zasłużona. 1, 2.
2. Oh, and he kicked out at 2. Are you kidding me?
Milisekunda, milisekunda zabrakła, żeby obronić tytuł mistrzowski. Smakołysz był tak bliziutko.
Oh, that'll rock you.
Jest piękna katapulta tutaj w dolną linę w wykonaniu LA Knighta i chyba się szykuje zakończenie tego pojedynku.
No, not pretty. And Knight continues to carry on through the pain. Yeah, Knight is no less dangerous here as his opponent is quickly finding it.
Smakołysz musi to skontrować, musi
LA Knight kick to the gut with BFT.
BFT w wykonaniu LA Knighta i to może być koniec, możemy mieć zmianę tytułu mistrzowskiego.
Oh, he was almost finished.
Nie! Smakołysz odkopuje, to jest kolejny finisher w wykonaniu LA Knighta, ale Smakołysz się tutaj nie poddaje.
This is complete insanity. Still holding on to the title by the skin of their teeth.
Niesamowita dyspozycja naszego mistrza i LA Knight już nie wie, co ma zrobić.
I thought it was over. The WWE Universe thought it was over. But you got to do a little more to finally finish this.
Kolanko to jeszcze od LA Knighta dla Smakołysza w tył głowy.
This crowd is thunderous right now.
I powiem wam, że Smakołysz tutaj pokazuje się z mega dobrej strony. Mega dobry pojedynek w jego wykonaniu.
He has him right where he wants him.
LA Knight tutaj zachęca go do podniesienia. Smakołysz musi to skontrować, musi tutaj double Axe Hammer i próba zakończenia pojedynku po raz kolejny przez LA Knighta.
Double axe handle pass.
1, 2 i niestety to już wystarczyło, żeby pokonać Smakołysza.
Wins the title. It is his game now.
To była naprawdę dobra walka, pomimo tego, że Smakołysz tutaj traci tytuł mistrzowski, to naprawdę nie ma się czego wstydzić, bo dał naprawdę bardzo dobrą walkę mistrzowską.
Here is your winner.
I powiem wam, że no zabrakło niewiele, żeby tutaj po prostu obronić ten tytuł mistrzowski. Jeszcze tylko sprawdzę raz, czy gdzieś tu przypadkiem nie było żadnego z naszych zawodników, ale nie było. Także symulujemy, tu nie było żadnych zmian. Przechodzimy do następnego show. Pozwólcie mi spojrzeć tylko tutaj na kalendarz, a przesymulujemy sobie jeszcze jeden tydzień i zakończymy sobie na spokojnie ten odcineczek. Atachi z Shinsuke Nakamurą w tag teamie. Może jakaś inna strategia Atachiego na wybicie się trochę na Monday Night Raw, ale niestety nawet Shinsuke Nakamura nie może tej wyciągnąć lose streaka Atachiego. <coughs> Następne show NXT. Shady z Damon Kempem. Coś tutaj poszło nie tak, może Aleksan jest gdzieś na jakichś wakacjach. Filip tutaj z Taylorem Bate'em jeszcze zawalczy. Shady wygrywa, także zwycięstwo na koncie Shady'ego. Tutaj może bez swojego tag team partnera, ale dalej zwycięsko. Filip z Taylorem Bate'em tak samo tutaj zwycięstwo. A my przechodzimy do ostatniego Friday Night SmackDown w dzisiejszym odcinku. Smakołysz z Bigiem E w tag teamie. Po czym co my tutaj jeszcze mamy? Moja postać zawalczy w Triple Threat meczu. Bracia Sowa tutaj podejmują znowu Bloodline i Slade z LA Knightem w main evencie. Czyżby teraz Slade próbował swojej szansy na zwycięstwo pasa? Smakołysz ze zwycięstwem. Szybko się podniósł po prostu po utracie pasa. Moja postać niestety tutaj z porażką. Bracia Sowa zwycięsko.
W pojedynku tag teamowym. A Slade niestety ulega LA Knightowi, nowemu mistrzowi Undisputed WWE Universal Championship. I na tym zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Dzięki, że jesteście. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.